Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Biuro Podróży Dookoła Świata podało, że aż dwadzieścia tysięcy osób, czyli czterdzieści procent klientów biura odwiedziło Egipt. Ile osób korzystało z usług tego biura? czterdzieści procent z klientów biura, my nie wiemy, ile to jest, czyli X, odwiedziło Egipt i mamy napisane, że te czterdzieści, czyli to jest dwadzieścia tysięcy osób. No to to lecimy na ułamek dziesiętny, czyli przesuwamy przecinek o dwa miejsca w lewo z namnożenie, a resztę przepisujemy. Dzielimy na liczbę przy niewiadomej. Przesuwamy przecinek o jedno miejsce w prawo, czyli tutaj dokładamy jedno zero. dwadzieścia dzielone na cztery to jest pięć i zostają na tutaj cztery zera, czyli będzie to pięćdziesiąt tysięcy osób. Tyle klientów jest w tym biurze podróży. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.